Lubicie sceny, takie obrazki, porównania before, after? <laughs> Ja też. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, boom, headshot symulatorem Roja, bo wszyscy boją się tego porąbanego gnoja. Teardown, teardown i nadchodzi totalna rozwałka. I jak widzę taki rozpierdziel, to po prostu staje mi pałka. <laughs> Dokładnie tak, moi drodzy, dzisiaj będziemy niszczyć, dewastować, anihilować i unicestwiać. O nie, tu się pali, musimy zgasić ten pożar. O, wystarczy. <laughs> 50 Cent? <laughs> Come on, boy! What's up? <laughs> Czuję się jak Ricky z chłopaków z baraków, który musi coś naprawić. Tak naprawdę chodziło tylko o przymocowanie w kiblu wieszaka, ale nie wyszło. <laughs> Budujmy polską gospodarkę. Trzeba przestawić te billboardy. Trochę nitroglicery, co może pójść źle? <laughs> Wycofam. Kurwa, za mocno. <laughs> To the moon, jedziemy, zemsta. Kurwa, no tu się nam przyda podnośnik. Oj tak, damy radę. O tak. <laughs> Nadchodzę. Zróbmy to dobrze. <laughs> Woohoo! W tej grze się da zginąć? Halo, gdzie moja latarnia? <laughs> On żyje. Nie no, poważnie. Zróbmy to jak należy. <laughs> Szybciutko. Co? Gdzie tu jest furtka? O, tutaj. <laughs> Dobra, moi drodzy, już niewiele nam zostało. Szybko, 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 szybko. Kurde, jeszcze stoi. No to jeszcze ociupinkę, no. No, jak? Kolebie się, kolebie, tak! Tak! No szkoda tylko, że niczego nie widziałem, bo mi góra zasłoniła. <laughs> Mi tego brakowało. To się nazywa model zniszczeń, panie Battlefieldzie. Ale odnoszę wrażenie, że chyba źle spojrzałem w umowę, bo tu chyba nie chodziło o rozbiórkę, tylko naprawę. <laughs> Na szczęście zrobiłem drugi fakultet ze strażactwa i wiem, jak gasić. Niestety cięcia budżetowe pozwolą tylko raz pierdnąć. No, ale może wystarczy. Stary, dobry Rojo, nie wiem, na pewno stary. <laughs> Proszę bardzo, no proszę bardzo, nowe auto i samu, a ja mam w dłoni nitra. <laughs> Co może pójść źle?
<laughs> Przydałaby się jakaś zapałka, ale po co, mam wyrzutnie rakiet. <laughs> Czy tu będzie cięcie? Mama poprosiła mnie, żebym podkurzał w pokoju. Już dobrze. Już dobrze. Kurwa, gdyby była taka fizyka w pedałowie, to bym był prymusem. <laughs> Nie no, powiem wam, że ta gra to bomba, nie? <laughs> O, psik! Ta, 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 ta. Kurwa, miała być tylko jedna dachówka. Panie, kto to panu tak spierdol... Jest dobrze, tu się skryję. Tu mnie nikt <laughs> nie znajdzie. O, tak się schowam. Wreszcie mam czołg. <laughs> Kiedyś na streamie mieliśmy misję na czas, a dzisiaj bawimy się rozkosznie w trybie sandboxowym bez żadnych ograniczeń. Żadnych. Ja nie wiem, czy mieliście kiedyś takie sytuacje, że tam takim jakimś malutkim kamyczkiem rzucaliście w okno dziewczyny, żeby wyszła tam na balkon, czy poszła z wami na spacer, nie? Ja robiłem zawsze inaczej. Jola, idziesz na hamak! Kojarzycie genialny utwór równie genialnej formacji Pink Floyd, Another Brick in the Wall? To ja też daję swoją cegiełkę. Myślałem, że bardziej jebnie. Nie wiem, co ma wspólnego w Królew z tym, co zrobiłem. Grek Zorba i cudowna katastrofa. Mniej więcej tak. Kurwa, znów się pali. O. Jezu, wreszcie zadziałało. Lubicie sceny, takie obrazki, porównania before, after? <laughs> Ja też. Dobra, moi drodzy, teraz poćwiczymy sobie mojego cela przed CS-ikiem. Dobra, muszę strzelić tu. Okej. Alright, alright. Nie wyszło. Ale fotokomórka działa na drzwiach, to jest ważne. <laughs> Nie no, uważam, że kiedyś uda mi się trafić. <laughs> Panie posiadaniu, zajmij leżaczki. Dobrze, ten będzie nasz, ten będzie... Nie o to chodzi. Dobra, ciulnę to do basenu, nikt nie zauważy. <laughs> Więc jak w tej grze brakuje ludzi. <laughs> Mam tyle pomysłów na te gadżety. Yeah! Projekt X. Nie mam pojęcia, po co ja to robię. <laughs> Dobra, użyję trochę duct tape'a, nikt się nie połapie. <laughs> A jeśli coś nie działa, to po prostu <laughs> użyłeś za mało duct tape'a. <laughs> Wiem, że kondycja pojazdu jest nie najgorsza, ale mojego mózgu chyba tragiczna. <laughs> Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda jakby od wewnątrz, od kuchni defragmentacja dysku? Chyba tak, nie?
No i tak. <laughs> Jakim cudem ja tym jeszcze mogę pojechać? No kurwa mogę. Wiecie, gdzie jadę. Oh yeah, boy. Oh yeah. <laughs> Moi drodzy, jak Rojo gra w Siege'a, czyli bierze albo Fuse'a, albo taczankę na odbicie zakładników. Musi być taktyczny, jak w SWAT. Znaczy spokojnie, to są pociski gumowe, jeśli są jacyś zakładnicy po drugiej stronie, to nie powinno się nic stać. Najważniejsze to jest mieć 100% pewność, że zbriczujemy tego dorsa. Sprawdźmy. Ja, i możemy iść na tor. Jaki tor, wiadomo. <laughs> Why? Ja uważam, że nigdy za dużo nitrusia. <laughs> Jeszcze więcej. Dobrze, to się nie kończy. Jest jedyna gra, w której tryb sandboxowy ma jakąkolwiek rację bytu. <laughs> Myślę, że to będzie piękny finał odcinka, nie? Naprawdę okej. Wydaje mi się, że strasznie brakowało takich głupot na kanale. Tak, tak. Okej. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Znaczy, właściciel tej willi prosił mnie, żebym wymienił wodę. Za dużo chloru. <laughs> Ja mu pokażę chlorek wodoru, kurwa. <laughs> Myślę, że będzie fajnie. <laughs> Moi drodzy, to dla was serdeczna tarcza. Dziękuję za... Woda została.